No a teraz Wam pokażę, jak sobie zarobić jeszcze taką końcówkę. Przekładamy stary stalowy tutaj, jak widzicie, śrubunek. Ja użyję do tego narzędzia. Układamy to sobie w ten sposób. Skręcamy. I teraz robimy tak, w ten oto sposób. I zarabiamy końcóweczkę. Cyk. I teraz, jak widzicie, końcóweczka już jest pięknie zarobiona. Można wkręcać. Zapraszam Was do subskrypcji kanału T T Z Performance, jak i zaobserwowania profilu na TikToku pod nazwą Krokiet z masłem.